Dlaczego post przyciąga Boga? Dwie rzeczy, których nigdy nie wolno robić podczas postu. Bóg stworzył ludzkie ciało jako precyzyjnie dostrojony fizyczny mechanizm o ogromnej mocy, ale wymaga ono paliwa do dalszego funkcjonowania. Tym paliwem jest jedzenie. Bóg stworzył w nas apetyt na jedzenie, zwany głodem, aby zapewnić, że ciało otrzymuje paliwo. Jedzenie zaspokaja nasze pragnienia i dostarcza nam energii, będąc częścią równowagi natury, aby podtrzymać życie. Dlaczego więc ktoś miałby decydować się na głód? W dzisiejszych czasach jesteśmy przyzwyczajeni do jedzenia co najmniej trzy razy dziennie. Ciągle słyszymy, że dobre śniadanie to podstawa. Jedz, aby być silnym. Uczono nas w szkole, aby jeść trzy pełnowartościowe posiłki dziennie i ćwiczyć, aby być silnym. Dlaczego więc nie jeść? Świat nazywa niejedzenie dietą i zazwyczaj robi to, aby schudnąć lub z powodów zdrowotnych. Jednak niektórzy nie jedzą z powodów duchowych. W Biblii nazywa się to postem. Post zazwyczaj odbywa się przez określony czas, aby osiągnąć duchowy cel. Rozważmy następujący przykład ze Starego Testamentu. Raz w roku żydowscy wierni byli zobowiązani do postu. Księga Kapłańska szesnaście, dwadzieścia dziewięć, to będzie dla was wieczną ustawą w siódmym miesiącu, dziesiątego dnia miesiąca. Będziecie się umartwiać i nie wykonywać żadnej pracy, ani rodowity mieszkaniec, ani przybysz, który przebywa wśród was. Ponieważ ten post był obchodzony w dniu przebłagania, znany jest jako post Jom Kipur. To wyrażenie oznacza dzień przebłagania. Bóg wymagał, aby jego lud pościł raz w roku w dniu przebłagania. Wszyscy powstrzymywali się od jedzenia. Dlaczego wszyscy? Ponieważ Bóg chciał, aby wszyscy przypomnieli sobie poważne doświadczenie swojego zbawienia. W dniu przebłagania najwyższy kapłan wchodził do Świętego Świętych i składał ofiarę z krwi zwierzęcia w zamian za grzechy wszystkich ludzi. Księga Kapłańska szesnaście, dwadzieścia cztery, obmyje wodą swoje ciało w miejscu świętym, ubierze swoje szaty, wyjdzie i złoży swoje ofiary całopalne, zarówno swoje, jak i ludu, i dokona przebłagania za siebie i za lud. Ponieważ dzień przebłagania dotyczył grzechów narodu, wszyscy pościli, aby utożsamiać się z najwyższym kapłanem, który ofiarował baranka za przebaczenie ich grzechów.
Jezus powiedział do swoich uczniów, kiedy pościcie. Ewangelia Świętego Mateusza sześć, szesnaście do osiemnastu, a gdy pościcie, nie bądźcie smutni jak obłudnicy, oni bowiem przybierają smutny wygląd, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, oni już otrzymali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść głowę swoją i umyj twarz swoją, aby nie ludzie cię widzieli, że pościsz, ale twój Ojciec, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy rezygnujesz z jedzenia, które jest zarówno przyjemne, jak i niezbędne, przyciągasz uwagę Boga. Już wtedy Jezus ostrzegał nas, abyśmy nie chełpili się swoim postem. Jezus ostrzegał swoich uczniów, aby nie pościli dla publicznego uznania. Fakt, że mówi, kiedy pościcie, wskazuje, że uważa post za uzasadnioną dyscyplinę duchową. Post to tymczasowa rezygnacja z cielesnej potrzeby, zazwyczaj jedzenia, dla potrzeb duchowych. Zamiast jeść, poświęcasz się modlitwie w ukryciu, szukając interwencji Boga w Królestwie. Jednak jeśli celem unikania jedzenia jest to, aby inni cię chwalili za to, jak bardzo jesteś duchowy, to ich uznanie będzie twoją nagrodą. Jeśli nigdy wcześniej nie pościłeś, myśl o powstrzymaniu się od jedzenia na jakikolwiek czas może być przerażająca. Ludzie martwią się o różne kwestie, ponieważ jesteśmy zaprogramowani na jedzenie trzy razy dziennie. Wiele osób zastanawia się, czy poczuje głód i czy poczucie głodu będzie bolesne. Inni mają różne obawy, takie jak, czy wytrzymam? Nie chcą rozpoczynać podróży, której nie będą w stanie ukończyć. Co jeśli zobaczysz reklamę telewizyjną, która sugeruje, że baton czekoladowy pomoże ci przetrwać popołudniowy kryzys? Inni martwią się, jak ich znajomi ich postrzegają, jeśli poszczą. Czy moi przyjaciele pomyślą, że jestem dziwny, jeśli dowiedzą się, że poszczę? Odpowiedź jest prosta. Nie pościsz po to, aby zaimponować swoim znajomym. Jak wcześniej wspomniano, Jezus powiedział, kiedy pościsz, namaść głowę swoją i umyj twarz swoją, aby nie wydawać się ludziom, że pościsz, lecz Ojcu Twemu, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie.
Jezus przypominał nam, abyśmy nie robili pokazów naszego religijnego oddania Bogu. Post jest natomiast prywatnym zobowiązaniem między tobą a Bogiem. Możesz pościć prywatnie i nie mówić nikomu. Innym razem będziesz uczestniczyć w publicznym poście, na przykład z Kościołem lub inną osobą. Aby rozwiązać problem, Ezdrasz pościł z czterema tysiącami osób, a Estera poprosiła wszystkich żydowskich wiernych o post w celu uzyskania boskiej interwencji. Każdego roku w maju chrześcijanie są zapraszani do udziału w Narodowym Dniu Modlitwy i Postu. Czym jest post? Post to nie to samo, co dieta, i post to nie to samo, co eliminacja jedzenia ze względów zdrowotnych. Istnieje wiele rodzajów postu z powodów duchowych. Jest wiele powodów do postu, które towarzyszą modlitwie. Post to biblijna dyscyplina, która może pomóc każdemu poprawić swoją duchową kondycję i stać się wojownikiem modlitwy dla Boga. Niektórzy uważają, że chrześcijanie nie wymagają dyscypliny, jednak budujemy swoją siłę poprzez duchowe ćwiczenia. Musimy pamiętać, że jesteśmy żołnierzami Chrystusa. Dobry żołnierz jest dobrze zaznajomiony z różnymi dyscyplinami. Post to tylko jedna z wielu dyscyplin chrześcijanina. Oczekuj oporu podczas postu. Jeśli modlisz się za innych, czy to za Kościół, czy za zbawienie ludzi, szatan będzie ci się przeciwstawiał. Post, podobnie jak wspinaczka górska, jest zarówno duchowo, jak i fizycznie wymagający. Wyrusz na tę przygodę z jasnym zrozumieniem, co robisz, i świadomością, że droga przed tobą może być trudna, ale korzyści będą tego warte. Zacznij od małych kroków, jeśli to twój pierwszy post. Bóg uczci twój pierwszy krok wiary, który może wydawać się mały dla innych, ale dla Boga to wielki krok. Boga interesuje także reakcja twojego serca podczas postu. Twoje podejście jest bardzo poważną częścią twojego postu. Podobnie jak kiedy mężczyzna oświadcza się kobiecie, to nie długość jego oświadczeń sprawia, że otrzymuje tak od oblubienicy, ale jego serce. Dlatego gdy zaczynasz post, nie martw się, jak długo powinien on trwać. Upewnij się, że twoja relacja z Bogiem jest w dobrym stanie. Bóg jest świadomy wszystkiego. Rozumie i ceni szczerość twoich modlitw bardziej niż ich długość. Jeśli więc nigdy wcześniej nie pościłeś, zacznij od pominięcia jednego posiłku. Co będzie pierwszym poważnym krokiem?
W Starym Testamencie Żydzi byli zobowiązani do postu przez jeden dzień na Jom Kipur każdego roku. Dzień rozpoczynał się o zachodzie słońca i kończył o zachodzie słońca następnego dnia, zgodnie z kalendarzem żydowskim. Bóg nauczył Żydów, jak liczyć swoje dni, i tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. Księga Rodzaju, werset jeden do piątego. Zaplanuj rozpoczęcie postu, gdy słońce zachodzi lub może trochę wcześniej. To oznacza, że nie będziesz spożywać normalnego wieczornego posiłku, a następnie pominiesz śniadanie i obiad następnego dnia. Po zachodzie słońca większość Żydów przerywała post, jedząc normalny posiłek. Post z przyjacielem. Chociaż prywatna modlitwa i post to fundament każdej intercesji, jeśli nigdy wcześniej nie szedłeś tą ścieżką, możesz chcieć rozpocząć swoją podróż z postem z kimś innym. Jeśli pościsz w celu uzyskania konkretnej odpowiedzi na modlitwę, zaproś kogoś innego do modlitwy i postu razem z tobą. W ilości siła, powiedział Jezus. W Ewangelii Świętego Mateusza osiemnaście osiemnaście do dziewiętnaście, zaprawdę, powiadam wam, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Zaprawdę, powiadam wam, że jeśli dwóch z was zgodzi się na ziemi o cokolwiek będą prosić, stanie się to dla nich przez mojego Ojca w niebie. Te wersety nie dotyczą tylko modlitwy, ale także zobowiązania, jakie podejmujemy w porozumieniu z kimś innym. Na przykład rozważ to w ten sposób, kiedy planujesz wakacje z kimś innym, są one bardziej pamiętne, jeśli razem planujesz, marzysz i dzielisz się doświadczeniami. Kiedy dzielisz się swoimi wakacjami z kimś innym, prawdopodobnie zyskujesz z tego więcej. To samo dotyczy postu. Kiedy dzielisz się doświadczeniem postu i modlitwy razem, twoje modlitwy są bardziej skoncentrowane. Post z inną osobą ma jednak dodatkowe zalety. Masz kogoś, z kim możesz omawiać swoje wątpliwości, pytania i obawy. Jeśli post przeraża cię, siła innej osoby może pomóc ci to przetrwać. Zawsze możecie dzwonić do siebie nawzajem po radę i pytać się, jak ci idzie? Ten telefon może dać ci motywację, której potrzebujesz, aby kontynuować. Nie zapomnij o świętowaniu. Kiedy wspinasz się na górę sam, robisz to, aby coś sobie udowodnić, i zwycięstwo jest tylko twoje. Kiedy jednak wspinasz się na górę z innymi, to masz wielu ludzi, z którymi możesz świętować, gdy osiągniesz szczyt. Krzyczysz, przytulasz się i wracasz, aby opowiedzieć wszystkim o swoim zwycięstwie. Gdy skończysz post, możecie cieszyć się razem.
Samo bycie razem sprawia, że zwycięstwo smakuje jeszcze bardziej słodko. Inną zaletą postu z przyjacielem jest to, że ustanawia on odpowiedzialność. Będziesz mniej skłonny do sięgnięcia po przekąskę lub przerwania postu, jeśli wiesz, że przyjaciel jest świadomy twojego postu. Może już wcześniej biegałeś lub chodziłeś dla zdrowia z przyjacielem. Jeśli tak, rozumiesz, jak pomocne może być posiadanie partnera, który pomoże ci pozostać zaangażowanym, gdy sytuacja staje się trudna. Jeśli jesteś silny, nie będziesz potrzebować kogoś do pomocy w utrzymaniu samodyscypliny, ale jeśli nie, to współpraca z kimś, kto znajduje się w tej samej sytuacji, może być korzystna. Celowy post. Kiedy przygotowujesz się do postu, zajrzyj głęboko w swoje serce, aby dowiedzieć się, dlaczego pościsz. Istnieje wiele powodów do poszczenia, które omówimy. Być może już masz powód do postu. Kiedy młody Dawid wyszedł na spotkanie z Goliatem, żaden inny izraelski żołnierz nie stawiłby czoła kolosowi. Nie tylko odmówili walki z Goliatem, ale każdy dał Dawidowi inny powód, aby unikać bitwy. Ale Dawid nie dał się zniechęcić. Miał przekonujący powód, aby walczyć z tym gigantem i podjąć bitwę. Nie chodzi tylko o modlitwę i post. Pościmy z powodu. Czy jesteś gotów pościć i porzucić swoje przyjemności? Zrób listę powodów, dlaczego musisz pościć. Zapisz to na papierze, abyś mógł je zobaczyć na własne oczy. Kiedy trzymasz powód w swoim umyśle, może on stać się zamglony lub niejasny. Być może masz ogólne pojęcie o tym, dlaczego powinieneś pościć właśnie teraz, ale poświęć czas, aby zapisać swoje powody. To wyostrzy twoje skupienie, jeśli zobaczysz je napisane. Zaplanuj wszystko. Nie wchodź w post przypadkowo ani z postawą na próbę. Planuj wszystko, aby osiągnąć sukces. Jeśli tego nie zrobisz, najprawdopodobniej zawiedziesz. Nie uczestnicz w poście tylko po to, aby zobaczyć, jak daleko możesz zajść. Spróbuję, dopóki nie poczuję głodu. Niektórzy tak mówili o poście. Następnie poddają się przy pierwszym objawie dyskomfortu. Złóż twarde zobowiązanie do postu na jeden dzień, niezależnie od okoliczności. Przeszedłeś od myślenia o poście i chęci bycia bardziej duchowym do podjęcia kolejnego kroku i zobowiązania się do szukania Boga w twojej sprawie. Zobowiązujesz się do postu w oparciu o łaskę i pomoc Bożą.
Jakiego rodzaju post wybrać? Rodzaje postu. Post absolutny jest to post, w którym eliminujesz całe pożywienie i wodę. Święty Paweł zastosował ten rodzaj postu przez trzy dni po tym, jak zobaczył Pana Jezusa na drodze do Damaszku, został oślepiony. I był święty Paweł przez trzy dni bez widzenia i nie jadł ani nie pił. Dzieje apostolskie, werset dziewiąty. Nie stosuj postu absolutnego w swoim pierwszym poście. Ten post jest przeznaczony dla tych, którzy są głęboko zmartwieni lub którzy poszczą, aby rozwiązać poważny problem, taki jak uwolnienie od się od nałogów lub ochrona przed duchowym przeciwnikiem. Post normalny. Podczas tego postu unikasz wszystkich stałych pokarmów i pijesz tylko płyny. Post jest najczęściej używany w Biblii do opisywania ludzi, którzy nie jedzą stałego jedzenia. Kwestia picia płynów jest zazwyczaj pomijana. Przez te dni On, Jezus, nic nie jadł, a po ich zakończeniu poczuł głód. Święty Łukasz, werset czwarty i drugi. Nie ma wzmianki o tym, że Jezus pił płyny. Kiedy ludzie pościli, co piją? Wiele osób eliminuje przyjemne napoje, takie jak napoje gazowane i różne rodzaje soków owocowych. To odpowiada opisowi w Starym Testamencie, że umartwiali się i pościli. Księga Izajasza pięćdziesiąt osiem trzy. Dlaczego pościliśmy? Mówią, a ty nie widziałeś? Dlaczego umartwialiśmy się, a ty nie zauważyłeś? Jednak w dniu twojego postu postępujesz zgodnie z własnym upodobaniem i wyzyskujesz wszystkich swoich podwładnych. Post częściowy. W tym poście eliminujesz niektóre płyny lub niektóre stałe pokarmy. Jest to również nazywane postem Daniela, ponieważ nie jadł przy stole króla, ale nalegał. Święty Daniel wersety jeden do dwunastu. Proszę, wypróbuj swoich sług przez dziesięć dni, daj nam tylko warzywa do jedzenia i wodę do picia. Post nie zaszkodził Danielowi ani jego przyjaciołom. W innym czasie święty Daniel odzwierciedlał ducha postu częściowego. Święty Daniel wersety dziesięć do trzy. Nie jadłem wybornego pokarmu, nie dotknęły moje usta ani mięsa, ani wina, i nie używałem też żadnych maści, aż minęły trzy tygodnie. Jest to post częściowy, który określa, czego unikał Daniel pierwszego. Wybornego pokarmu, podobnego do naszych pączków lub ciast, czyli post deserowy.
Drugiego. Mięsa. Była to dieta bezmięsna. Trzeciego. Wina, które jest przyjemne lub przynosi radość. Post Johna Wesleya jako założyciel i lider wielkiego ruchu metodystycznego, John Wesley wzywał wszystkich swoich parafialnych kaznodziejów do nowej kaplicy w Londynie na konferencję co dwa lub trzy miesiące. Aby duchowo przygotować się do konferencji, Wesley pościł przez dziesięć dni przed każdą konferencją, jedząc tylko chleb, naturalny pełnoziarnisty, i pijąc wodę. Wesley pościł i modlił się o duchową moc. Wszyscy zgodnie twierdzą, że ci metodystyczni kaznodzieje opuszczali konferencję z zamiarem zmienienia świata. Ci kaznodzieje założyli największe protestanckie wyznanie na świecie, co jest odzwierciedleniem Bożego uznania dla duchowego oddania Wesleya w poście i modlitwie. Post rotacyjny. Ten post jest rzadko stosowany w kręgach chrześcijańskich, ponieważ jest używany głównie w celach medycznych, aby określić reakcję lub alergię danej osoby na określone grupy pokarmowe. Aby oczyścić swój system, pacjent zazwyczaj ma jeden dzień postu normalnego lub absolutnego. Następnie przez sześć dni wprowadzana jest tylko jedna nowa grupa pokarmowa, spożywana każdego dnia, rotując przez sześć grup pokarmowych. Pomaga to w określeniu, która żywność powoduje problem fizyczny danej osoby poprzez eliminację i wykluczenie. Jaki wybrać post? Kiedy przygotowujesz się do postu, istnieje kilka czynników, które warto rozważyć. Rozważ swoją szczególną sytuację przed podjęciem decyzji o najlepszym podejściu dla ciebie. Oto kilka pomysłów. Pierwszy czynnik postu, jak wcześniej wspomniano, jeśli to twój pierwszy post, polecam rozpoczęcie od jednodniowego postu Jom Kipur. Jeśli chcesz pościć przez dłuższy czas, aby rozwiązać poważny lub trwający problem, być może lepiej jest zacząć od postu jednodniowego przez trzy tygodnie niż od razu rozpocząć trzydniowy post. Pamiętaj, że jeśli to twój pierwszy post, wyruszasz w nieznaną podróż. Powinieneś postępować ostrożnie, ponieważ uczysz się nowych umiejętności i postaw zarówno dla swojego ciała, jak i duszy. Twój pierwszy post powinien być postem normalnym, w którym nie jesz nic poza płynami przez jeden dzień. Ta praktyka pomoże ci w treningu twojego ciała, aby nie reagowało zbyt negatywnie, jeśli później wyeliminujesz zarówno jedzenie, jak i płyny.
Czynnik dopasowania. Powinieneś spróbować dopasować powód swojego postu do rodzaju postu. Wybierz normalny post na rutynową prośbę. Wybierz post o bardziej rygorystycznych wymaganiach dla bardziej poważnego problemu. Czynnik komfortu. Powinieneś czuć się w zgodzie z długością i rodzajem postu. Oczywiście, decydując, co wyeliminujesz, gdy się modlisz, nie powinieneś sam siebie podważać ani czuć się winny, że robisz coś złego. Wybierz rodzaj postu, który pozwala ci czuć się komfortowo z twoją decyzją. Czynnik czasu. Różnorodne czynniki wpływają na twoją decyzję o poście lub długość postu. Musisz zastanowić się nad swoim tygodniowym harmonogramem. Które dni tygodnia nie są odpowiednie do postu? Jakie specjalne wydarzenie nadchodzi, kiedy post nie jest zalecany? Święto Dziękczynienia, Boże Narodzenie, wesela i tak dalej. Nigdy nie zaczynaj postu od długiego postu. Nie masz pojęcia, czego się spodziewać po swoim ciele ani jak zareagujesz emocjonalnie. Post jednodniowy jest bardzo prosty. Jakikolwiek post wybierzesz za pierwszym razem, pamiętaj, że jest to krok do wiary. Bóg widzi twoje serce i odpowiednio cię nagrodzi. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że zainspirowałem was do głębszego zrozumienia, czym jest post i jakie korzyści duchowe może przynieść. Jeśli podobał ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Chciałbym usłyszeć o waszych doświadczeniach z postem i jak wpłynęło to na wasze życie duchowe. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dziękuję za wasze wsparcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i pamiętajcie, że duchowa podróż jest warta każdego wysiłku.